Chwała Panu Bogu, witajcie kochani. Mam na imię Bartek, jestem uczniem i sługą Jezusa Chrystusa. I to jest piękna rzecz, że mogę dzisiaj Mu służyć, ponieważ dokonał cudownych rzeczy w moim życiu. Uwolnił mnie z wielu rzeczy, z narkotyków, z pornografii, z innych wielu, wielu rzeczy. Ale nie chcę dzisiaj o tym mówić. Chcę dzisiaj powiedzieć wam o tym, że potrzebujemy przebaczyć sobie jedni drugim. Ja wam chcę powiedzieć, że ja trzydzieści lat gryzłem się z nieprzebaczeniem do mojej, mojej matki biologicznej, której nie znałem całe swoje życie, ponieważ kiedy byłem niemowlakiem, ona mnie zostawiła i nie miała z żadn-, ze mną żadnego kontaktu. Ale kiedy łaska i miłość Boża, miłość Jezusa Chrystusa zamieszkała w moim sercu, to zapragnąłem jej po-, ją poznać, przebaczyć jej. A tak wielu ludzi dzisiaj żyje z nieprzebaczeniem, z gniewem jeden do drugiego. Czasami o byle jakieś błahostki. Ale wie-, wiecie, kiedy ja zrozumiałem, że mi Bóg Ojciec w niebie nie przebaczy, jeżeli ja nie przebaczę swojemu bliźniemu, swojemu, nie wiem, koledze, znajomemu, bratu, mamie, w moim przypadku mamie, przebaczyłem jej i zrozumiałem, że jeżeli ja jej nie przebaczę, Bóg Ojciec w niebie mi tego nie przebaczy. I zapragnąłem ją poznać, przebaczyć jej. Dzisiaj mam trzydzieści osiem lat, jestem otwarty na działanie Boże, Bożego, Bożej miłości. Bóg wlał w moje serce miłość, do której dzisiaj z powodu tej miłości żyję i cieszę się, że mogłem mamie przebaczyć. Dzisiaj mam z nią relację, modlę się o nią, mamy kontakt. I to jest dla mnie cenne, że mogę być dzisiaj ambasadorem Bożego Królestwa. I zachęcam Ciebie, kimkolwiek jesteś, jeżeli masz w swoim życiu jakiekolwiek nieprzebaczenie lub jakiekolwiek zranienie, którym żyjesz, którym się jakby żyjesz i wracasz do tych rzeczy, że, że to masz nieprzebaczone, albo tamto, albo ten cię ranił, czy tamten cię ranił. Zachęcam Cię dzisiaj do tego, abyś pierwszy wyciągnął rękę. Jeżeli druga osoba żyje też w jakiejś nienawiści, gniewie do Ciebie, pierwszy wyciągnij rękę, przebacz jej, ona, a Bóg Ojciec przebaczy Tobie. I tym chcę zachęcić dzisiaj Ciebie, żebyśmy żyli jedni drugim wzajemną miłością, abyśmy się darowali. Cieszę się, że mogłem przebaczyć mojej mamie, że Bóg mnie dzisiaj używa, kochani. Bóg włożył w moje serce różno, różne talenty, dzięki któremu mogę Go wychwalać. Piszę wiersze, rapuję na Jego chwałę. Też zamierzam wydać za jakiś czas też bajki ewangelizacyjne. Dzięki Bożej łasce udało mi się też taką jedną bajkę stworzyć i jestem na etapie pisania drugiej.
Chcę wam powiedzieć, żebyśmy nie deptali Ewangelii, ale żebyśmy nią żyli i żebyśmy Ciebie i mnie też zachęcał do tego, abyśmy głosili Ewangelię bez względu na to, czy coś będzie się działo spektakularnego, czy się nie będzie nic działo. Jesteśmy, Ty i ja, do tego powołani, aby głosić Ewangelię i aby jedni drugich obdarzać miłością i pokojem. Cieszę się, że mogłem przebaczyć mojej mamie i dzisiaj jestem wolny i mogę iść dalej z Bogiem, bo wiem, że gdybym tego nie uczynił, nie mógłbym dalej iść. Ciebie też chcę zachęcić do tego, abyś mógł żyć w wolności Chrystusa, abyś mógł żyć Jego miłością w przebaczeniu, w uniżeniu, aby Słowo Boże, które mieszka w nas, żyło obficie, żeby ludzie widzieli w nas Chrystusa. I dziękuję Bogu za ten czas. Kochani, też powiem to krótko, że dzisiaj byłem z bratem Grzegorzem. Jest, jesteśmy w Krakowie i mieliśmy niesamowity przed chwileczką taki czas, że kobieta do nas podeszła, prosząc o jakieś tam drobne, o jakieś pieniążki na, na jedzenie, ale, ale mogliśmy się o nią pomodlić. To jest, to jest bardzo zachęcające, że też mogliśmy jej powiedzieć o Jezusie, że jakby ludzie widzą w nas Chrystusa nie samymi uczynkami, tak, jakimiś materialnymi rzeczami, żebyśmy pomagali tym ludziom, ale módlmy się o, o tych ludzi, mówmy im Ewangelię. Też modliliśmy się, się okazało, że ta kobieta właśnie żyła w nieprzebaczeniu. I ten temat dlatego poruszam, ponieważ ta kobieta, kiedy usłyszała to, że ona musi przebaczyć danej osobie, żeby móc poznać Boga, żeby móc dalej z Bogiem żyć, ona po prostu poczuła tą miłość Bożą, którą widzieliśmy, że Bóg dotknął, ponieważ miała łezki w oczach. I życzę Tobie właśnie, żebyś żył Ewangelią, żebyś żył w przebaczeniu, w uniżeniu, aby miłość Chrystusa Jezusa wypełniała Twoje serce, Twoje życie. Amen. Pozdrawiam Was serdecznie. Alleluja.